Premiera N B A dwa K dwadzieścia sześć już wkrótce, a dzisiaj w odcinku pokażę wam, jakie mam obawy przed tym, co zobaczymy właśnie już za tydzień tak naprawdę. Mały powrót do przeszłości, jeżeli widzowie kojarzą, jak to wyglądało parę lat temu, no ale mam właśnie znowu malowanko, mały remont w pokoju, więc nie ma tych zasłon z tyłu i tak dalej, i tak dalej, ale już wkrótce będę miał o wiele lepsze też oświetlenie, więc zobaczcie, jak to będzie wyglądać już na premierze właśnie dwa K. Natomiast przechodząc do kontentu, który mam dla was. Zaczynamy od tego potężnego tutaj fragmentu, w którym widzicie, jak Durant czapuje, <laughs> jak Durant czapuje Shai'a. To jest chyba Shai, kto rzuca. Nie, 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 nieważne, ktoś tam z Oklahomy. Albo Shai podawał, no ale widzicie, jak to się prezentuje. E, oznaczył to Ronnie dwa K, czyli jeden z głównych hype manów. Trochę beka, nie ma tutaj co do tego przywiązywać wagi, natomiast do czego warto przywiązywać wagę? Dzisiaj jeszcze sobie omówimy o ratingach zawodników swoją drogą, bo już znamy top sto, to sobie top pięćdziesiąt omówimy. To zobaczcie, jak się prezentuje dribbling w tej grze. No i jeżeli to jest prawda, to to jest coś, co mnie trochę martwi, powiem wam. I trochę to nawet mało powiedziane, to mnie bardzo martwi. Jak ja czytam coś takiego, że to już jest najlepsza gra w historii, albo że dribbling is back, to mam dokładnie to samo do powiedzenia, co jeden ziomek tutaj w komentarzach, czyli że wspieranie czegoś takiego to jest dokładnie powód, dla którego trzeba znaleźć kogoś, kto zrobi konkurencję dla dwa K, bo to jest po prostu dramat. I widzicie, też nazywa to spam dribbling, zresztą zostawiłem mu lajkacza, bo dokładnie to samo ja uważam. To jest jedna z najgorszych rzeczy, jaka była w dwa K zawsze i dlatego jak wychodziło dwadzieścia pięć, to wam mówiłem, że bardzo mi się podoba to, co widzę, że jest to wie-, o wiele bardziej realistyczne, że nie będzie tego spamowania lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, rzut. I tutaj wracają chyba znowu do tego, przynajmniej tak to wygląda, że pyk, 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 aż w końcu obrońca złapie taką animację, że walimy tróję na najszybszym release'ie i essa. I później ci pseudo-prosi będą: o, ja to zrobiłem dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, bo płaciłem trzysta dolarów i jestem prosem, bo umiem zrobić trzy kiwki na krzyż i rzucić za trzy. Możecie zobaczyć, jak wygląda dribbling takiego gościa, który ma osiemdziesiąt sześć ball handle i siedemdziesiąt pięć speed with the ball i patrzcie, jak on się porusza. siedemdziesiąt pięć speed with, with the ball, zaznaczam, nie? Przy okazji pojawiły się już jakieś pierwsze poradniki, gdzie ludzie pokazują, w jaki sposób to zrobić i przy okazji zwróćcie uwagę na to, co się tutaj dzieje, bo gość zaraz pokaże, to pom-, pomijam już to, co tutaj pokazuję. Pa-, patrzcie tu. Kojarzycie to skądś? Tak zwany speed boost, czyli że wciskamy w odpowiednim momencie sprint i wtedy nasz zawodnik łapie takie dziwne przyspieszenie. Przecież to jest kolejna jedna z najbardziej rakowych mechanik, jaka była. I ja nie mówię, nawet nie pamiętam, czy w dwadzieścia pięć mieliśmy z nią jakoś bardzo do czynienia, ale pamiętam, że w poprzednich edycjach ona była i to był taki dramat, że No nie wiem, powiem wam, na razie moje wrażenia z tej gry, dlatego ten odcinek nazywa się Obawy o N B A dwa K dwadzieścia sześć. Wrażenia mam takie, że gdyby nie kanał, to ja bym tej gry na premierę nie kupował. Już pomijam nawet preorder. Na preorder tego nie kupuję, choćby nie wiem co. Próbuję, spróbuję od kogoś tam, e, ogarnąć to, żeby wam nagrać pierwsze wrażenia. Ale ja chcę kupić to na premierę, na spokojnie, natomiast tylko i wyłącznie ze względu na kanał. Gdyby nie kanał, w życiu bym tego nie kupił, jakbym zobaczył, że to tak wygląda. W życiu. Nie polecam wam tego, przynajmniej na starcie, chyba że się okaże, że nie wiem, że da się jakoś przed tym bronić, ale pamiętam, jak to było w poprzednich dwa K, więc nie nastawiałbym się. Tu już mały spoiler, ale wracamy do top pięćdziesiąt. Oczywiście jak wam się podobają takie odcinki, to zachęcam do obserwowania, a my sobie przeglądamy tutaj najlepszych, e, pięćdziesięciu zawodników. Przy okazji jeszcze a propos obserwowania, e, odcinek, który planuję już właśnie z lepszym trochę tłem i tak dalej, to będzie recenzja eFootball, tak jak wam obiecałem, coś takiego się pojawi na kanale, trochę pograłem, dzisiaj jeszcze będzie transmisja w końcu po tych dwóch dniach, więc zapraszam jeszcze wieczorem. Jak akurat jak wam zaploaduję to wideo, to gdzieś tak koło dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści zaczynamy transmisję. Ostatni live, ostatnie moje podejście do eFootball z, przed tą recenzją, więc zachęcam sobie przyjść, tak zagłosowaliście zresztą. A my lecimy top pięćdziesiąt. DeRozan i Austin Reaves. To jest dla mnie ciekawostka. Nie sądziłem, że on dadzą mu więcej niż osiemdziesiąt pięć po tym, jak zagrał w playoffach. Okazuje się, że dali mu to osiemdziesiąt pięć. Spoko. Mamy Wagnera osiemdziesiąt sześć. To jest Franz Wagner i on ma osiemdziesiąt sześć tylko? Okej. Okay. Maxi osiemdziesiąt sześć, on chyba miał nawet trochę więcej, nie wiem, z jakiego powodu Maxeyowi akurat obniżyli overall, mm, ale, ale niech będzie. Dobra, tu nie mam jakichś większych zastrzeżeń, idziemy dalej. Przy okazji Paul George dostał chyba z osiemdziesiąt trzy albo osiemdziesiąt dwa, czy tam osiemdziesiąt jeden, jakąś taką śmieszną statystykę i zasłużenie, bo chłop nic nie gra od trzech lat. Mm, Butler, White, White. Ludzie pisali, jak to? Derrick White osiemdziesiąt siedem? To chyba tylko ci, co nie oglądają spotkań. Przecież ten gość jest tak dobry, że to jest szok. Nareszcie mu dali jakiś wyższy overall, bo tak samo Zubac. Nareszcie takich zawodników się zaczyna w grach doceniać. Mamy Senguna osiemdziesiąt siedem. Myślałem, że może nawet coś tu więcej będzie. Lillard osiemdziesiąt osiem i znowu, jakim cudem Lillard ma tak mało? Ja w ogóle tego nie czaję, no bo zobaczcie, Lillard przeszedł z Portland do drużyny, gdzie ma Giannisa, M V P, który mógłby, który mógłby być potencjalnie M V P co roku, bo gra na takim poziomie już nie wiem od ilu lat. I tyle ugrali razem. Tyle. Taki to jest potężny. Jak ja widziałem, był taki cymbał, e, na, na jednej z grupie z koszykówki, który, e, jest wielkim fanem Lillarda i cały czas takie rage baity wrzucał, e, z, w posty właśnie, że o, Lillard i Stephen Curry, wielki pojedynek. To jest mniej więcej taki pojedynek jak Lionel Messi i Cristiano Ronaldo, jeśli chodzi o zdobycze wszelakie statystyczne i tak dalej i osiągnięcia. I to i tak jest obraza dla Cristiano Ronaldo, bo Lillard nic nie osiągnął. <laughs> Także, a miał w drużynie i dalej ma, no teraz jest kontuzjowany, Giannisa, więc moim zdaniem nie ma tu żadnego usprawiedliwienia. Nareszcie mu ten overall zdjęli, bo to, że on jest w ogóle w top siedemdziesiąt pięć, a Dwight Howard nie jest, to uważam za skandal totalny. No ale dobra, idziemy dalej. Adebayo, Jackson junior, Harden. Siakam myślałem, że dadzą mu już to dziewięćdziesiąt za to, co, co zrobiło, jak się nazywa, ci, no, Indiana. No ale jednak nie. Mamy Jalena Williamsa, który dostał dziewięćdziesiąt nareszcie. W ogóle Chet Holmgren osiemdziesiąt osiem, można by powiedzieć trochę dużo, ale z drugiej strony, ja wiem, mo-, może troszkę przesadzili, ale, ale nie, nie szukałbym tu jakoś nie wiadomo czego. Embiid dziewięćdziesiąt dwa, kolejna beka, czyli gość, który nie wyszedł na boisku już od półtora roku. To jego M V P to się tak źle zestarzało. Ja już miałem bekę, jak on dostawał to M V P, chociaż on wtedy grał super, nie oszukujmy się. Choć uważam, że Embiid najlepiej grał w tym sezonie, w którym nie dostał M V P, czyli rok później. On tam walnął chyba sześćdziesiąt pięć punktów, później złapał kontuzję i po prostu miał za mało spotkań, ale on wtedy miał tą formę M V P, więc no, niech już będzie, ma to jedno i niech się cieszy. Ale oprócz tego Cunningham dziewięćdziesiąt dwa, spoko, że docenili. Haliburton myślałem, że dadzą mu to dziewięć cztery, tym bardziej, że zaraz zobaczycie, komu dali. No ale nie, jest na poziomie Brunsona i idziemy dalej. Wjeżdżamy do top dziesięć i tutaj na starcie jest Kevin Durant, który ma dziewięćdziesiąt trzy overalla. Czekajcie, wam to przesunę bardziej tu na środek. Spoko, no Phoenix nic nie ugrało, Durant dalej jest w świetnej formie, on dalej będzie mega mocny w tej grze, więc tam spadł, spadł chyba o dwa czy o jeden overall, nie szkodzi. Ale Victor Wembanyama ma dziewięćdziesiąt cztery, to to jest coś, czego trochę już nie czaję i dużo osób ma taki komentarz, no bo jeżeli patrzymy na to, że Phoenix nic nie grało, a Kevin Durant jednak cały czas trzymał formę, a San Antonio Spurs to przepraszam, to co? Oni coś ugrali? Bo oni to wszystko przegrywają od dwóch sezonów. I nie żeby ktoś oczekiwał, żeby oni zaczęli wygrywać, ale z jakiej racji w takim razie Wembanyama ma dziewięćdziesiąt cztery? Trochę tego nie czaję, tym bardziej, że na tym samym poziomie jest Jayson Tatum, czyli przed Achillesem drużyna mistrzowska Bostonu, naj-, największa gwiazda tej drużyny, LeBron James, no tutaj mu overall spadł, i Stephen Curry, który dalej gra na top poziomie. I to już jest ten poziom? Kurczę, ja wiem, że Wembanyama jest mega mocny, ale wiecie, kiedyś to trzeba było naprawdę czymś zasłużyć na to, żeby mieć tak wysokie statystyki, ale niech będzie, może tu jakiś hype wleciał, być może. Na pewno się to źle nie zestarzeje, bo ten gość naprawdę będzie mega mocny, już jest mega mocny, więc tak tylko się zastanawiam w kontekście gry. No i w kontekście gry mówimy też o tym, Anthony Edwards dziewięćdziesiąt pięć. Hmm. Nie wiem, w sensie, poza tym, że on poprawił swoją trójkę, to uważacie, że rob-, zrobił aż taki progres względem zeszłego roku, żeby aż dziewięćdziesiąt pięć overalla dostać?
Ciężko mi powiedzieć, ja bym tyle mu nie dał. Ja bym max dziewięćdziesiąt cztery też został przy tym. Doncic dziewięćdziesiąt pięć, ok. Giannis dziewięćdziesiąt siedem też w porządku, zasłużone. No i dwa goaty na przodzie, czyli Jokic i Shai. Też uważam, że spoko, że dali im tyle samo, bo to mniej więcej był taki pojedynek, jeśli chodzi o M V P w zeszłym roku, nie? Było pół na pół. E, oczywiście w głosach później wygrał mocniej Shai, ale, ale skillowo, no to moim zdaniem było pół na pół, kto to M V P zgarnie. A przy okazji, jak jesteśmy tutaj na kontencie oficjalnej, oficjalnym Twitterze, no to właśnie, patrzcie, co oficjalny Twitter z dwa K udostępnia. Oni udostępniają ten rak, y, na swoim koncie jako coś pozytywnego. Problemy, obawy przed premierą N B A dwa K? Patrzcie na to. Oni to udostępniają na swoim oficjalnym koncie. Oj, będę cierpiał w tym roku przy tej grze, słuchajcie. Niestety obawiam się... <laughs> Nie mogę na to patrzeć, po prostu nie mogę na to patrzeć. Dobra, weźcie to ode mnie. E, Angel Reese jest gwiazdą tej edycji, do tego dribbling wygląda tak, jak wygląda. Do tego największym, e, największą rzeczą, którą zapowiedzieli w My Teamie, to jest to, że będą tam baby, czyli tak naprawdę nic nowego nie wprowadzają, przynajmniej nie chwalą się tym, tylko tym, że kobiety będą, więc faktycznie turbo nowość. I no wspaniale się ta edycja. Mu-, muszę przyznać, że po tym jak dwa K dwadzieścia pięć tam pomijając online, jak zawsze po mniej więcej pierwszym semestrze, to offline ta gra wygląda i dalej wygląda fenomenalnie, tak tutaj, nie wiem, oby mnie zaskoczyli pozytywnie, bo piszcie, co myślicie tutaj przy okazji jakieś trailery z Shaiem i tak dalej. Piszcie, co myślicie, bo ja się łapię za głowę, jak na to patrzę wszystko, a w praktyce sprawdzimy to już za tydzień. Trzymajcie się, na razie i widzimy się dzisiaj na sesji na eFootball.